Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Jak akurat ostatnio mieliśmy Grzesia, to myślę, że czas poruszyć taki jeden bardzo ważny temat, który nadesłał mi początkowo jeden widz, a potem z dwaj patroni. Wobec tego wychodzę z założenia, że warto się tematem zająć. Otóż, moi drodzy, na pewno nikogo nie zdziwi fakt, że po całym kraju są rozesłane ulotki akcji hashtag szczepimy się. To jest normalne, to jest często spotykane, możecie takie ulotki znaleźć w każdym sklepie. Ja swoją akurat nabyłem w Żabce i dlaczego? Dlatego, ponieważ ona dzisiaj mi będzie bardzo potrzebna. Między innymi do porównania, ponieważ tak się składa, że łoscypek pachnie tożsamo, a foliarze zaczęli produkować swoje własne ulotki, które kolportują wszędzie. I te ulotki niebezpiecznie przypominają ulotki właśnie kolportowane przez N F Z i Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Jednakże nie uprzedzajmy faktów. Zapoznajmy się najpierw z awersem, a potem rewersem konkretnej ulotki. Najpierw mamy rządową. Rządowa składa się na trzy strony. Na awersie jest przedstawienie szczepienia przeciwko, wy już wiecie czemu, dziewiętnaście. Sprawdź, jak zaszczepić się przeciw, wy już wiecie czemu i dlaczego warto to zrobić jak najszybciej. Jak i gdzie mogę się zaszczepić, dziesięć powodów, dla których warto, gdzie szukać sprawdzonych informacji. To jest w treści pierwszej strony tytułowej. Na dole oczywiście mamy kobietę. Kobieta, która jest prawdopodobnie z personelu medycznego, ponieważ ma medyczne ciuchy białe, no i się tak delikatnie uśmiecha. To jest tak zwany uśmiech Mony Lizy, czyli nie szczerzymy się, jakbyśmy chcieli zarąbać Batmana, ale także nie siedzimy naburmuszeni, tak przyjaźnie, ale nie do końca. I teraz myślę, że czas sobie omówić porównanie, ponieważ w porównaniu mamy praktycznie dokładnie ten sam krój, moi drodzy. Zwróćcie sobie uwagę. Mamy tę samą szatę graficzną, ten sam podział, ten sam właściwie no nawet wygląd, czcionka jest dokładnie ta sama, tylko oczywiście foliarzom nie przeszło przez gardło, a właściwie przez drukarkę zdjęcie kogoś, kto ma choćby sugerować coś związanego z medycyną. Zamiast tego dodali lokalny herb województwa. I tak, herb województwa, ponieważ tutaj akurat widzicie świętokrzyskie. Tylko że tak się złożyło, że dostałem z Warmii i Mazur oraz z lubelskiego podobne zdjęcia, ale jedziemy na tym tylko i wyłącznie z tego powodu, że to ma najlepszą jakość. Wracamy do oryginału. Środkowa część tej strony jest poświęcona akcji hashtag szczepimy się. Narodowy program szczepień to plan, dzięki któremu bezpiecznie i sprawnie zostanie zaszczepiony cały kraj, bla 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 bla. Jest Kod Q R, wiarygodne źródła informacji, gov kropka pl ukośnik szczepimy się, więcej informacji zarejestruj się, bądź też infolinia dziewięć osiem dziewięć i dalej szczepionki przeciwko COVID są dobrowolne i bezpłatne. Tymczasem impostor postanowił sobie wrzucić coś takiego. Co to jest hashtag N O P? Czyli niepożądany odczyn poszczepienny. I tutaj jest y, cały czas zaznaczanie szczepionka przeciw COVID jest obecnie w czasie badań klinicznych, które zakończone zostaną dopiero na przełomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego. Brak danych o jej skuteczności, przy czym Ministerstwo Zdrowia na swojej stronie informuje, że jest to eksperyment medyczny. A jak zwykle szuria bez trzymanki to wieczne powtarzanie, że to jest eksperyment medyczny, przyrównywanie do doktora Mengele. Poniżej, gdzie zgłosić mogę N O P? Mamy tutaj jakieś tam linki, mamy telefon, gdzie jest rzekomo wsparcie prawne w przypadku śmierci. Ta, akurat jak człowiek sobie umrze, to zadzwoni. No ale czego wymagać? Logika nigdy nie była u foliarzy mocną stroną. Ale, ale zapewne was ciekawi, skąd ten numer, czyj on jest. A to jest, moi drodzy, numer do Justynki Sochy. Ale spokojnie, mamy jeszcze trzecią część pierwszej strony. Na oficjalnej ulotce mamy zdjęcie ratowników medycznych oraz dziesięć powodów, dlaczego warto się zaszczepić. Osobiście ja się z nimi wszystkimi zgadzam. Ale magia zaczyna się przy numerze dwa, ponieważ przy falsyfikacie mamy gdzie mogę się zaszczepić i mamy link do mapki szczepień. A dalej tekst w ramce. Obecnie trwają szczepienia osób z grupy zero wskazanej w Narodowym Programie Szczepień. To między innymi personel medyczny i niemedyczny szpitali, pracownicy domów opieki społecznej oraz miejskich ośrodków pomocy społecznej, a także zatrudnieni w aptekach, hurtowniach farmaceutycznych studenci medycyny. Proces szczepień zgodnie z programem będzie realizowany etapami, natomiast już teraz na stronie gov udostępniona jest mapa z lokalizacjami punktów szczepień w całym kraju. Moi drodzy, jest to kłamstwo. Aktualnie są szczepienia właściwie ogólnodostępne. Wyszczepiło się już dziewiętnaście milionów Polaków. Ten tekst, przynajmniej ja to tak rozumiem, ma na celu, nawet jeśli po przeczytaniu tej ulotki byłbym dalej chętny się zaszczepić, wprowadzić mnie w błąd, że aha, no jeszcze nie mogę. To jest kłamstwo. To jest wredne kłamstwo, które jest kolportowane. Dalej mamy tekst pochwalny Niedzielskiego, że y, tutaj jest Światowy Dzień Zdrowia i pracownika, bla bla bla, jesteśmy wam wdzięczni. Po raz kolejny, mając na celu udawać, że to jest kolportowane rządowo. Że ten świstek faktycznie został zatwierdzony przez N F Z, no bo przecież Cytują ministra zdrowia. Jeśli jednak myślicie, że to już jest jazda bez trzymanki, to nie, my dopiero zaczynamy. Rewers ulotki, czyli to, co jest składane do środka, czego my, dostając tą ulotkę do ręki, nie widzimy. Oficjalna jest bardzo prosta. Cztery kroki, jak się zaszczepić, wytłumaczone bardzo prosto, w jakiej kolejności odbędą się szczepienia, etap zero, etap pierwszy, drugi, trzeci, gdzie się zaszczepić i tutaj jest wypisane bezpieczeństwo i rzetelne informacje. Jak działa, dlaczego jest bezpieczna, sprawdzone informacje. A teraz czas na impostora. Tutaj, moi drodzy, mamy szuriadę na maksa.
Co musisz wiedzieć o producentach szczepionki? Badania nie były przeprowadzone na ludziach powyżej sześćdziesiąt plus z ciężkimi chorobami sercowo-naczyniowymi, kobietach w ciąży, dzieciach, osobach z uszkodzoną odpornością immunologiczną, osoby po przeszczepie, ludziach zażywających dodatkowe leki, jak i biorących dodatkowe szczepionki, na przykład na grypę.
Tylko jest taki jeden mały, drobny problem. Były. Zwróćcie uwagę na argumentację. Ona od maja dwa tysiące dwudziestego roku się nie zmieniła. O ile w maju dwa tysiące dwudziestego roku jeszcze byłem w stanie przyznać rację, okej, mamy coś niesprawdzonego, coś, co zostało zrobione tylko i wyłącznie na grupie kontrolnej, nie wiem jak to zadziała. Tak minął rok, ba, więcej niż rok, bo mamy wrzesień, czyli ponad półtora. Szczepionki są sprawdzone z każdej możliwej strony, są zatestowane, są produkowane i zażywane na całym świecie. Ale dobra, załóżmy nawet, że nie na całym świecie dziewiętnaście milionów Polaków przyjęło obydwie dawki. dziewiętnaście milionów. Gdyby ta szczepionka miała być szkodliwa w jakikolwiek sposób, dziewiętnaście milionów to chyba jest raczej duża grupa kontrolna, po której wiedzielibyśmy, że a tutaj ten umarł, a tamten odszedł, a tamten nie wiem co mu się stało. Byłaby afera na maksa w mediach społecznościowych, byłaby afera na maksa w telewizji, w mediach głównego nurtu. Zwłaszcza że ci wszyscy goście na czele z dziennikarzami, na czele z jakimiś tam wielkimi biznesmenami, pierwsi zostali zaszczepieni. Oni pierwsi pchali się do koryta, byleby tylko zostać zaszczepieni. Naprawdę, drodzy foliarze, uważacie, że ci goście siedzieliby cicho, gdyby ich koledzy padali jak muchy? Bo ja szczerze wątpię.
Firmy te były w przeszłości karane wysokimi karami za korumpowanie lekarzy i wprowadzanie na rynek zabronionych substancji.
Po raz kolejny źródło Ależ oczywiście, że Instytut Badań z dupy. I to stworzony według mnie w sposób co najmniej bezczelny, ponieważ nie mamy żadnego konkretnego przypadku, nie mamy żadnej nazwy firmy właściwej, ani nawet nie mamy nazwisk chociażby lekarzy.
Pamiętaj, podpisując zgodę, wyrażając zgodę na szczepienie, w przypadku wystąpienia jakichkolwiek powikłań poszczepiennych, lekarz nie bierze za nie odpowiedzialności. Jest to tylko twoje wyłączne ryzyko.
Antyszczepy po raz kolejny nie wiedzą, jak działają szczepienia. Moi drodzy, dlaczego zazwyczaj, zazwyczaj nopy wszelkie możliwe to nie jest wina personelu medycznego? Nie dlatego, że mityczni łoni rządzą, zarządzają, tylko dlatego, ponieważ w zaszczepieniu nie ma czego spierniczyć. Napełniasz strzykawkę, dajesz do mięśnia. Koniec. Jakikolwiek problem typu N O P wynika zazwyczaj ze złego przechowywania substancji bądź też złego jej wyprodukowania. Opcję numer dwa możemy bardzo łatwo wykreślić, chociażby z tego powodu, że są normy produkcyjne. Normy produkcyjne i jest kontrola najpierw wewnętrzna wewnątrz zakładu, a potem zewnętrzna, czyli innymi słowy państwo sprawdza, co dostaje. Głównie także z tego powodu, żeby nie było czegoś takiego, że oni kupują dwa kontenery, nie wiem, witaminy C. Tam dajmy na to sobie, nie wiem, jakiś tam koncern dogadał się z jakimś Zięba and Co i okazuje się, że dostają chujoskrętne witaminki. No nie, no to musi być sprawdzone, to musi być dokładnie obadane i dopiero wtedy jest w użyciu. Dalej mamy kolejny postęp szaleństwa. Jest taka tabelka podział szczepiony, nieszczepiony.
Nieszczepiony musi nosić maskę, dezynfekować ręce, trzymać dystans, może zarazić się wirusem. Szczepiony musi nosić maskę, musi dezynfekować ręce, musi trzymać dystans, może zarazić się wirusem, zmagać się z niepożądanymi odczynami poszczepiennymi, umrzeć.
<laughs> Rozumiecie? Antyszczepionkowcy przedstawiają dezynfekowanie i mycie rąk jako straszną konsekwencję. Jeśli ktoś z was ma jakiegokolwiek antyszczepa w znajomych, nie podawajcie mu ręki, zwłaszcza jak wyjdzie z toalety. Przecież mycie rąk to komunizm! Zamordyzm! Okej, ale teraz na poważnie. Moi drodzy, mamy tutaj właśnie dezynfekować ręce, nosić maskę, że i jeden i drugi musi dezynfekować ręce, i jeden i drugi musi myć te ręce straszne, trzymać dystans też straszne, nosić maskę, no normalnie najgorsza możliwa rzecz. Ale niezaszczepiony jest tylko wspomniane, że no może się zarazić, może, może, nie musi, wcale nie musi.
Ale zaszczepiony na czerwono, na grubo, że nie dość, że się zarazi, to na pewno dostanie jeszcze nopa i umrze. No nie, no, no wcale po tym wirusie ludzie nie umierają. Nie, nie, to tylko po nopach. To mi przypomina te wszystkie memy z tak zwanych śmieszkogrupek, które były robione tak dla beki, żeby rzecz gorszą na podstawie właśnie takiego grafu, co jeden musi, co drugi nie musi, przedstawić jako lepszą. Dajmy na to, zestawiali malucha z Ferrari i tam opisywali, że wybitny polski klejnot techniki, a tam dalej jakieś tam włoskie papalini. I mam wrażenie, że tutaj ten podział jest zrobiony właśnie tak. Środkowy panel rewersu to jest jakie pytania zadać lekarzowi, czyli innymi słowy antyszczepy udają, jakoby się na prawie znali. Normalnie taki paraprawniczy bełkot omijam, ale szczerze mówiąc tu jest sporo dużych perełek, wobec tego sobie to przeczytamy.
Obowiązkowa rozmowa kwalifikacyjna przed szczepieniem. Jak się nazywa szczepionka? Czy lekarz posiada ulotkę oraz H P L danej szczepionki? Czy można się z nimi zapoznać? Jakie przeciwwskazania do szczepienia producent podał w H P L szczepionki, czyli w charakterystyce produktu leczniczego? Za pomocą jakich badań lekarz wykluczył u pacjenta każde z tych przeciwwskazań? Ustawa z dnia bla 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 ble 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 o zapobieganiu w zwalczaniu zakażeń chorób zakaźnych u ludzi. Zgodnie z prawem lekarz musi przeprowadzić badanie w celu wykluczenia wszystkich przeciwwskazań zawartych w H P L. Zamiast tego pacjent otrzymuje ankietę do wypełnienia z miejscem do podpisania dobrowolnej zgody i szczepienie, które nie jest badaniem.
Rozumiecie, czyli oni sobie wykoncypowali, że ta ankieta to nie jest badanie, ponieważ badanie to powinno być przeprowadzone przez lekarza naocznie, faktycznie. A teraz was zaskoczę, jak wygląda typowe badanie u lekarza. Uwaga, wszystkie antyszczepy, które w życiu nie były u lekarza, tylko łykają chujoskrętne witaminki, słuchajcie. Przychodzisz do lekarza i uwaga, uwaga, lekarz, szok, uwaga, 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 pyta cię, czy byłeś na coś uczulony, czy bierzesz leki i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko bierze na twoją wiarę, na wiarę twoich zeznań, ponieważ wierzy, że ty nie jesteś skończonym kretynem i starasz się, aby dla siebie sobie nie zaszkodzić w żadnym wypadku i dajesz mu pełen osąd sytuacyjny, A na tej podstawie on jest w stanie dobrać konkretną terapię. Czyli praktycznie słownie robi dokładnie to samo, co ta ankieta robi na papierze. I teraz uwaga, dlaczego ankieta i dlaczego powoli zacznie się też to pojawiać w przychodniach. Ponieważ jest to papierowa weryfikacja tego, co powiedział nam pacjent. Pacjent często gęsto może bajerować, może mijać się z prawdą, może tak sobie, no panie doktorze, no nie, no ja nie piję, nie, no może raz, dwa, trzy razy dziennie, ale to nie jest picie. I w tym momencie lekarz posiada zły osąd sytuacji, zasądza nieodpowiednie leki, facet umiera, czyja wina? <laughs> Oczywiście, że lekarza. W tym momencie lekarze mają podkładkę. Proszę bardzo, był tu pan iks igrekowski, zatwierdził, że nie ma tego i tego schorzenia, podpisał się, stwierdził, że ma na to odpowiednie badania, koniec. Dalszy tekst to jest po prostu poezja, przeczytajmy sobie.
Lekarz ma za zadanie na rozmowie kwalifikacyjnej przed szczepieniem wykluczyć przeciwwskazania, a nie stwierdzić, że je wykluczył. Pacjent powinien zostać poddany specjalistycznym badaniom, które stwierdzą brak przeciwwskazań. Lekarz nie jest w stanie stwierdzić braku przeciwwskazań na podstawie badania ogólnego w gabinecie, tak jak nie jest w stanie wykluczyć raka bądź innej poważnej choroby przy bez dokładnych badań. Jeśli lekarz stwierdzi, że nie jest w stanie wykluczyć wszystkich przeciwwskazań szczepionki, to ma obowiązek wydać zaświadczenie o przeprowadzonym lekarskim badaniu kwalifikacyjnym, w którym zgodnie z prawdą powinien napisać, że nie jest w stanie wykluczyć wszystkich przeciwwskazań. Formularz znajduje się przy rozporządzeniu ministra zdrowia w sprawie obowiązkowych szczepień.
Czyli co, lekarz powinien zrobić badania, tak? No tak, ale jakie badania? No, no nie wiem, no badania, powinien zrobić badania. No jakie badania? Specjalistyczne badania. Ale jakie badania powinien zrobić przy kwalifikowaniu szczepionki? No nie wiem, no takie czary mary medyczne. To jest kabaret. Oni sami właściwie nie wiedzą, co ten lekarz powinien zrobić, jak powinien rzekomo sprawdzić, czy nie wiem, powinien zrobić laparoskopię, czy sondę wsadzić do tyłka, czy o co chodzi. Nie, powinien zrobić po prostu badania, jakieś tam medyczne czary mary, żeby było. No nie, drodzy foliarze, niestety medycyna nie działa tak, że się robi jakieś szamańskie czary mary i to wszystko naraz działa. Medycyna jest oparta o fakty. Dalej mamy to zaświadczenie, które widzę już w, po samym druczku, że jest bezczelnym zerżnięciem z recepty. Oni po prostu zerżnęli druk z recepty, dopisali swoje pierdoły i to tyle. Podsumowując, moi drodzy, nie będę ukrywał, ta ulotka jest uderzająco podobna do Ulotki oryginalnej. Dlaczego? Dlatego, ponieważ ma oszukać pierwszy kontakt. Starszy człowiek, człowiek, który się spieszy, człowiek, który nie ma czasu, ma wziąć po prostu tę ulotkę w dobrej wierze, chcąc dowiedzieć się czegoś o szczepionkach, a w zamian dostaje do ręki antyszczepionkowy bełkot nastawiony na fake newsy, nastawiony na przedawnione informacje, a wszystko sprowadza do jakiegoś dziwnego wyobrażenia o medycynie, że lekarz ma zrobić jakieś czary mary, nie wiem, szamańskie figle i wszystko będzie wiadomo. Według mojej opinii ta ulotka pod oryginał się po prostu bezczelnie podszywa. I teraz uwaga, dlaczego nie mamy oryginalnego wydawcy, nie mamy tutaj przyznania się niejakiego, kto to wydrukował? Dlatego, bo to jest karalne. Podszywanie się pod oficjalne rządowe komunikaty jest karalne. Owszem, mamy te wszystkie stopnopy, mamy nawet numer telefonu Justynki, ale nie mamy takiego oficjalnego przyznania się, że dana osoba to wyprodukowała bądź organizacja. Dlatego mam do was prośbę. Jeśli ktokolwiek z was pamięta, gdzie dostał daną ulotkę i mają w ręku, mają dalej dostępną u siebie, bądź też ktoś z was zauważy, że jakaś osoba kolportuje takie ulotki na waszej okolicy, zgłaszajcie do bagiet. Wzywajcie patrol bez jakiegokolwiek zastanowienia. Ponieważ w momencie, w którym policja złapie ich na gorącym uczynku kolportażu nieprawdziwych informacji przedstawionych w stylu rządowym, oni poniosą konsekwencje. A według mojej opinii jak najbardziej ponieść muszą. Takie coś jest po prostu obrzydliwe, ponieważ bazuje tylko i wyłącznie na uwadze osób niezaznajomionych z tematem, do których zamierzają trafić z już ustalonym, podanym na tacy przekazem pod otoczką rządową. To jest chwyt w stylu szwedzkie garnki za dwa tysiące. Nie mam słów, szczerze mówiąc, szkoda gadać, szkoda szczępić ryja, naprawdę. Powiem tylko i wyłącznie po raz kolejny, widzicie jakąkolwiek osobę kolportującą podobną treść, zgłaszacie bagietom. Nie podchodzicie, nie konfrontujecie, bo się spłoszy, po prostu odbieracie ulotkę, odchodzicie daleko, zgłaszacie bagietom, patrzycie gdzie idzie, żeby w razie czego na bieżąco instruować bagiety. To tyle na dziś, co dla Was przygotowałem. Dzisiaj wyjątkowo źródła nie dostaniecie, ponieważ źródło to jest mail mój osobisty, wobec tego bardzo Was za to przepraszam. Jeśli ktokolwiek z Was dostał tę ulotkę, no to spróbujcie przypomnieć sobie gdzie konkretnie i napiszcie mi o tym w komentarzach, ponieważ może to nie tylko w trzech województwach to jest, tylko akcja się szykuje na szeroką skalę. Natomiast i tak Was zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie mojego maila, możecie mi napisać cokolwiek, możecie mi napisać pomysł na nowy temat, możecie mi napisać coś, co Wam w duszy gra.
Ten mail jest dla Was. Tymczasem pragnę Was także zaprosić do mojego Patronite. Jeśli Wam zależy na tym, co robię, jeśli podoba Wam się treść, którą produkuję, jeśli chcecie zobaczyć jej więcej, no to zachęcam do wsparcia kanału. Dzięki temu ja mam czas nagrywać dla Was, ponieważ na przykład biorę wolne w robocie, dzięki temu i tak mam kasę, którą miałbym, gdybym poszedł do roboty, ale spędzam ten czas na dowiadywanie się wielu nowych informacji na temat obróbki, dowiadywania się wielu nowych informacji na temat wybryków różnych gości, nagrywam nowe materiały na zapas, nagrywam materiały aktualnie, takie różne inne rzeczy. Wobec tego serdecznie zapraszam. A tymczasem żegnam się z wami i jak zwykle zaznaczam, komentarze były, są i będą wasze. I oczywiście dziękuję moim wspaniałym patronom: Przemkowi, Anonimowej, Cezaremu, Bartoszowi, Jakubowi, Pedraljeckowi, Hubertowi, Obłudnikowi, Obłudnickiemu, Mariuszowi, Janowi, Michałowi, Januszowi, Gustawowi oraz Arikowi. To już wszystko na dziś, ja się tymczasem z wami żegnam i zapraszam do następnego. Hej, hej!